Cześć, siemano, z tej strony Debil, ale no teraz jest taki ostatni odcinek, ale potem o 19 może być odcinek. O, jeśli tak, może będzie, a może nie, zobaczymy. A teraz ostatni odcinek bez żartów, bo musimy przecież jakieś jeszcze coś zrobić, bo na całym świecie jest przecież 196 krajów, a ich małych wysepek to możemy nie przyjmować. I co to mamy? Jakie to będą trudne rzeczy? Serio. To będzie trudne do przejęcia USA. USA będzie trudne do przejęcia. Meksyk to no słaby. A my sobie lecimy do Polski. No i tak jak w dzisiejszym odcinku mieliśmy coś tam zrobić. No tak, mieliśmy inne plany. Tak, teraz zmienimy sobie może plany. O, a tak no, nie wiem. Ale dokończenie, tak, będzie coś w opisie, tak, będzie coś w opisie, tak, oczywiście będzie coś w opisie, żeby wam się nie nudziło, to tak. I teraz będę dopiero pisał części, tak, dobra. A my się tutaj lecimy w Niemców, tak. Zadamy ile, bo już tu się przygotowywałem. Augsburg, Moskwa i tutaj te dwie prowincje, dobra, teraz ich ataki, nie mają jednostek, proszę. Co tak szybko poleciało? Dobra. Tutaj mamy w planach Czechy, bo nam tutaj tak wyglądają. To sobie tutaj zrekrutujemy w Bratysławie, Zimie, Katowicach, Opole, Wrocław, Legnica, Dresden, Leipzig, Brodhead, Erfurt, Regensburg, Passau i tam po milion jednostek zdecydowałem, to atakujemy. Dobra? No tam nie zadali. Dobra. To wjeżdżamy sobie w Czeszki. Tutaj też. No i jedna prowincja, no jak nas zaatakują, dobra. Ale nam szybko poszło. O, z Rosją, chłopie. To by się wygrało. Nie. No, jakie tutaj. Zastanowiłem, że powinniśmy zaatakować Nie, nie, nie mówcie nam tego. Nie mówcie nam tego. Nie, nie chcę tego słuchać. My już mamy dzisiaj inne plany, tak? I nie będziemy jeszcze atakować Białorusi. No, może w następnym odcinku, ale to dzisiaj może. Ukrainę kiedy? Może w tym odcinku. Ale najpierw chcemy sobie tutaj wjechać na Łotwę, tak? Wjechać na Łotwę. Czekajcie, tylko nie patrzyłem. Tutaj na Łotwę, tak na Rosję. Co będę musiał potrzebować sojuszników. To lecimy sobie na Łotwę. Milion oddziałów też. To lecimy. Mamy pierwszy ruszek, ruszek dla nas. Raz, dwa, trzy. Tutaj nie mają mocnych jednostek. Łososie. Nie mają jednostek. No nie. A. I możemy sobie pójść już na Ukrainę. Ukrainę, tak. Nie. Zgadnijcie, co się stało. Zgadnijcie, co się stało. Chcieliśmy sobie zaatakować Ukrainę, a tu nas zaatakowała Rosja. No, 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 no dawaj swoje oddziały. Łohoho, chyba już nic nie będzie z tych nowych, bo ja chyba będę od nowa te części polskiej. Ajajaj. To są, co nie, no nie chce mi się tego robić. Dobra, lecimy. Nie no, tu nie mają żadnych jednostek, XD. Oni no, no dam wszystkie uchy. Serio? Czyli mogę wszystko wysłać? Dobra, po miliony tutaj. 15 milionów starczy. No tutaj naprzód idziemy. Tutaj się tak... Ej, ty, bo miał prosić, bo nie dam rady. Może i dam radę. Tam sobie tutaj zgromadzę i stąd sobie tutaj. Tutaj sobie tak pomogę. Ja. No dobra, żeby z nimi pokój, bo nie chcę się z nimi bić. No i przyjęli, bo są za wielcy. Jak widzicie, idziemy za tak? No.
A w następnym materiale będzie coś innego. To by było już na tyle. Tak. Nie, nie byłoby już na tyle. Jeszcze nam zostało coś do podbicia. Dobra. Wow, Luksemburg. Ale że Luksemburg zajeżdża w Polskę. Po 15 milionów proszę mi tu zgniatać, panie Wigniaka. I to by było już na tyle. Ja się z wami żegnam i Polska ładnie wygląda. No Białoruś i Ukraina by jeszcze się przydało przejąć. Oj, jedne, jedne, ile tutaj tej pracy. O, ale najpierw musimy dostać. Musimy pierwszy całą Europę. Nie, najpierw chyba całą Europę. Co tam wolicie, całą Europę, czy Turcję? A ja tu widzę, że oni się szybko biją. Turcja tutaj, Bułgaria przybyła. Tu widzę, że Turcja trochę Bułgarię przybyła. No to co, widzimy się w następnym odcinku. To było już na tyle i naura.